Weekend majowy dwa tysiące dwudziesty piąty. Jędrek na wakacjach. Tym razem znajdujemy się, proszę Państwa, w Stanach Zjednoczonych, w stanie Arizona, w Parku Narodowym Wielkiego Kanionu Colorado. Jak widzimy, piękne formacje skalne, przeważnie to są łupki i granity. Park Narodowy powstał w tysiąc dziewięćset szesnastym roku i jest jednym z największych parków narodowych w Stanach Zjednoczonych.
Paweł to ty na Jezusa.
Długość kanionu Colorado to około czterysta czterdzieści sześć kilometrów. Proszę Państwa, proszę tu zauważyć, jakie piękne mamy widoki. Jak wiemy, kanion jest zaliczany do ósmego cudu świata i wpisany na listę dziedzictwa UNESCO.
No ładnie tam się świeci ta rzeka Colorado.
Dziękuję Państwu za uwagę i na zakończenie zaśpiewam swoją ulubioną wakacyjną piosenkę. Wesołe jest życie staruszka, hej!